Wszystkim teraz w moim kolejnym odcinku na kanale. A dzisiaj gramy ponownie sobie w Blockstarplanet. I na samym, znowu będziemy dzisiaj przechodzić parkoury, ale na samym początku jest nowa mapka. Tak, jest nowa mapka. I no, taka cukierkowa mapka, dosyć ładna, ale no niezbytnio mi się podoba, bo są same podstawowe te kolory. Na przykład, co to ma motywować? Kostkę Rubika? Chyba to jest połączone... Nie no, jak czytałam tu w wiadomościach, że nowa mapa jest, no to było opisane, że cukierkowa, ale co to? Widać, że to jest kostka Rubika, więc to chyba jest słodyczowo-zabawkowa mapa. No bo niezbyt mi się podoba w sumie. Ale dobra. Więc zacznijmy odcinek i już nie mam VIPka. A nie miałam w ogóle. No, nie mam VIPka. Chyba już wam mówiłam. Więc przechodzimy do parkurów. I jak ja na innym koncie byłam VIP-em też i no teraz to wam nie pokażę, bo już mi się skończył. Więc widziałam w świecie VIP, no lepsza mapka niż chyba tutaj, bo tam jest chociaż taka większa, a tu taka mała. No w sumie, no dobra, no to przejdźmy do parkouru. Dobra, jesteśmy na kolejnym parkurze i się nazywa chyba coś Bananki Kapcie? Coś takiego. I tu mamy zwierzaki, dobra, polubimy sobie. I możemy iść, oj, oj, o, myślałam, że spadnę, ale jednak nie. I no i teraz się zabiłam, no. Ja nie wierzę. Dobra, teraz musimy być tak w dobrej formie. No i piszcie, jak wam ten mijają dni w szkole, bo no w sumie miesiąc już minął szkoły, ale no cóż, piszcie, jak po wakacjach było, czy było fajnie, bo u mnie, nie, u mnie było fajnie, naprawdę, fajnie było u mnie. Piszcie, czy u was tak samo było fajnie, czy nudno, czy no jak tam w szkole, Ło. Nie, bo ja jestem taka ciekawska. I tak, ja sobie zmieniłam, bo ja zupełnie, ja nie jestem taka, znaczy, nie umiem wymyślać na przykład tych pseudonimów na Na kanał, co nie? Więc miałam Aga MSP. Teraz zmieniłam Gramia Aga. I ja zupełnie nie wiem, piszcie pomysły. Jak nie będzie żadnych pomysłów czy coś w tym stylu i zginęłam, no to po prostu nadam chyba Kajanowa. No bo bardzo mi... Bo jak tworzyłam konto na MSP Kajanowa, no to mi... Jak tworzyłam nick, to tak od razu mi przyszedł Kajanowa, ale nie pamiętam, skąd ja to wzięłam. No, nie pamiętam. Chyba z jakiegoś filmu, nie wiem z czego, bo nie wiem naprawdę. Więc mi się podoba ta nazwa, więc jak nie będzie takich konkretnych pomysłów, znaczy będę oceniała, jakie mogą być pomysły, ile dacie lajków pod tym komentarzem, więc jak najwięcej. Więc piszcie, ale jak no w sumie będzie tak do 10 łapek, do 10 tych łapek, no to nie nadam na przykład tego imienia już. No bo to będzie za mało, no od 11, nie, od 11, no, to wtedy dodam to imię, znaczy <laughs> imię, Jezus Maria, mówię jak do dziecka, to nie. Nadam ten pseudonim na ty. No ale jak nie będzie, no to dodam Kajanowa, no cóż. Na następny odcinek to będę miała inną nazwę. Po prostu Kajanowa. Tak jakoś mi przyszło. I chyba na ty w znalezieniu kogoś, to chyba nie ma takiej osóbki. Ale jak będzie, no to będę musiała zmienić. No całkiem parkour dobrze mi idzie. I te trochę nagadałam, no bo jestem taka w sumie gaduła. <laughs> No i piszcie, czy wam się ten odcinek spodoba, bo jeden odcinek już był z parkurów i no, podobało mi się trochę. Więc postanowiłam drugi odcinek nagrać. O kurde, niedługo mi się skończą te kurde kryształy. I piszcie, czy chcecie, no bo na wysypy ja nie lubię kupować VIP-ów, ale piszcie, czy chcecie, bo miałam niedawno urodziny, bo miałam już 8 lipca wakacje, ale miałam remont kuchni, więc nie mogłam wyprawić, co nie, urodzinów. Urodzin, a nie urodzinów, co ja urodzin. Oj, zaczekajcie chwilę. Dobra, musiałam przejść na inny parkour, bo tam mi się już kryształy skończyły, bo oczywiście spadłam jak zwykle.
No i przed chwilą, no ja nie wiem, czy wiecie, ale ja mam strasznie krótką pamięć, no i zapomniałam, co miałam do was powiedzieć, no. Bo ja mam taką krótką pamięć, że się w głowie nie mieści. Coś mówiłam o urodzinach, ale nie wiem konkretnie, co chciałam powiedzieć. <laughs> Jak mi się przypomni, to już wam powiem, bo normalnie... <clears throat> A, Jezus, ciągle się zabijam. I ten parkour, nie wiem, czy wam mówiłam, ten parkour się nazywa Pepsi versus Cola. Nie wiem, czy wam mówiłam, może wam mówiłam na początku, bo... Znowu zapomniałam, no normalnie <laughs> jak starsza pani tak zapominam, <laughs> kurde. Ciągle się zabijam, przecież ten parkour jest bardzo łatwy. Pamiętam, że przed odcinkiem też go przeszłam chyba całego, więc nie powinno być problemów. Nie powinno być. Checkpoint, ale mi się na nie przyda, nie mam już kryształu. A, już wiem, co miałam powiedzieć. No to mówiłam o tych urodzinach. Więc znaczy nie wiem, po co zaczęłam o urodzinach, ale okej. Więc miałam inny dzień, ale okej. Piszcie, czy chcecie, żebym kupiła VIPa. Znaczy, bo ja na Blockstar tak średnio lubię kupować. Ja wolę na MSP, bo tam są super unikatki. Więc wolę tam kupić, na rok bym chciała, no bo ja naprawdę dostałam pieniądze też na urodziny, więc... Kluczyk, dostałam pieniądze na urodziny, więc stać mnie. Ale no... Bardzo ładne unikatki są, Star VIP bym chciała kupić. Bardzo śliczne są te unikatki, bardzo mi się podobają. Dobra, chyba muszę się zabić, no bo już pamiętam, że chyba nie będę miała. Więc piszcie, czy chcecie, żebym kupiła VIPa. No, tak szczerze to nie wiem, czy kupię, ale chyba kupię. Prawdopodobieństwo jest średnie. No i sobie przechodzimy. <laughs> No więc nie wiem, co ja mam w tym odcinku mówić, sobie tylko parkury przechodzimy. A i zapraszam na kanał mojej kuzynki. Kanał Vera MSP.
Więc zapraszam. Fajne ma tam odcinki i też ze mną nagrałyśmy odcinki 2, a jeden <laughs> odcinek sama nagrała. Bo ona nie ma tam dużo filmów, szczerze. Ma jakieś 3, 4 takie jakoś filmy, ale chyba około 3. No. Więc zapraszam na moje kuzynki kanał. Chyba kiedyś z nią nagrałam odcinek. Już nie pamiętam. O, nie wierzę. Muszę znowu się zabić, bo tam chyba by był klucz. O matko, muszę patrzeć się rozglądać, bo ja przechodziłam ten parkour i pamiętam, gdzie ten klucz, ale no... Ech, już ten... Ciągle zapominam, że mam po klucz chodzić, bo ciągle się rozgadam. O, tutaj jest. Tak, wiedziałam. <laughs> Wiedziałam, że tu będzie kluczyk. No, szczerze, to nie wiedziałam. Ale dobra, tam. Przechodzimy sobie jak najszybciej przejść ten parkour, bo jeden w odcinku nie może być, że tylko jeden Oj, przejdziemy w odcinku parkour. Bym się zdupczyła. <laughs> Tak wiem, jakie ja sformułowanie używam. Cała ja. O, dobra. A na samym końcu odcinka pójdę na jeszcze jedno konto i wam pokażę, bo kupiłam kangurka, bo tam miałam VIPa właśnie na tamtym, ale już nie mam. Kupiłam sobie kangurka, bo mnie było stać, a tutaj nie miałam, więc nie mogłam sobie tego kangurka kupić. Właśnie, gdzie jest mój zwierzaczek? Ła, więc to chyba ten, nie, to nie ten, nie widzicie, wiem. To jest mój paw. Luna się nazywa. Nie wiem, czy widzicie, nie wiem, czy nagrałam, czy ja kupowałam pawia. Ale dobra, <laughs> mniejsza z tym. Kangurka se kupiłam w tamtym koncie. Bo miałam VIPa, na tym nie miałam, więc nie mogłam kupić, więc pokażę wam. A w sumie nie wiem, po co mam pokazywać, bo pewnie dużo z was ma też tego kangurka na wysypy, więc <laughs> dobra, nie pokażę. Ale jak chcecie w następnym odcinku, to mogę wam pokazać, jak będziecie chcieli i jeszcze meta, to mogę chętnie pokazać. Mogę tylko co powiedzieć, nazywa się Jumper. Jumper, <laughs> no normalnie. No. Widzimy się na kolejnym parkurze. Ten parkour nazywa się Gucci i Boss. Boss to znaczy to są chyba porównanie sklepy, bo Gucci to jest sklep. Ale Boss nie wiem.
Nie wiem, czy to, bo to jest też sklep, bo ja naprawdę nie znam tego sklepu. O. Nie wygląda na trudny jak na razie. Tak, nie kracz, nie kracz, bo ja zaraz kraczę i zaraz się zdupczę z klocka. Spokojnie, przejdziemy to. Ok? Teraz tu, teraz tu, teraz tu. Nie wiem, po co ja tak mówię. Teraz tu, teraz tu. To jest beznadziejne. Dobra, niedługo będziemy kończyć, bo ten odcinek już 13 minut trwa. Ale co z tego? Mam nadzieję, że tu nie ma żadnego klucza. Staram się rozglądać się, ale no. No tu są w sumie płaskie ściany, to gdzie by mógł klucz być ukryty, no. No pięknie, muszę od nowa. Dobra, od samego początku teraz patrzymy, gdzie może być klucz. Oj. Czy może gdzieś tu być? O kurde, chyba że w wodzie będzie jakiś klocek nie lawy, nie magmy, magmy, nie fioletowej lawy. No i tam będzie klucz, kurde. Ho, od początku. Co oni piszą na czacie? Boże święty. <laughs> No. Nagadałam się, nagadałam, już nie wiem, co mam do was mówić. Muszę się zawsze przed odcinkiem przygotowywać, bo ja robię tak, że od razu nagrywam. No, od razu nagrywam. <laughs> Od razu po prostu nagrywam. Nie zastanawiam się nad czym tutaj, jak mam o tym. Po prostu sam mówię, a dobra, nagram se parkoury, co nie? I tylko to, <laughs> ale muszę się przygotować, co mam do was mówić. No, no, w trakcie odcinka, pomyślałam, żeby powiedzieć o tym niku na YouTubie, więc część wymyślam na odcinku, nie? Kurde, nie patrzyłam się, czy gdzieś klucz. No dobra, trudno, mam nadzieję, że nie będzie nigdzie klucz. Oj, oj, Jezus, nie mów tak, bo to mnie wkurza. <clears throat> Znaczy, ta, sama siebie wkurzam. Gde. Dobra, idziemy. No i super! Brama, nie no. Dobra, czekajcie. Sprawdźmy, czy gdzieś tu? Nie. Dobra, chodźmy, ostatnia próba. Jak teraz się zdupczymy, to idziemy na ostatni parkour.
Dziękuję. <laughs> Co nie piszą na czatach? Ja nie kumam ludzi. Ja ludzi nie kumam. Po co mi ten kryształ, skoro i tak zaraz się zdupczę? Mi nie jest potrzebny do niczego. Do szczęścia mi ten kryształ nie jest potrzebny. Nie no, oczywiście jak mam kryształy i trudny jest parkour, to potrzebny, ale jak nie mam, to kurde niepotrzebny. Mogłam najpierw ten parkour przejść, to bym wtedy miała. Ale skąd ja mogłam wiedzieć, bo tego parkouru chyba nie przechodziłam <laughs> jeszcze. Bo tak mi się zdaje, bo nie przypominam sobie. Naprawdę nie przypominam sobie. No. Więc piszcie, że chcecie tego, żebym VIPa kupiła. <laughs> Na rok. Piszcie, piszcie, chętnie nagram. No chyba, że nie będę mogła kupić, ale dobra, zobaczymy. No i brama, no. Na górze będzie. Oj, bym spadł. No nie! No. Boże. Dobra, idziemy na kolejny parkour. Widzimy się zaraz. Dobra, jesteśmy na kolejnym parkurze, nazywa się Truskawki versus Maliny, więc tu już widzę, że tu chyba będzie klucz. O, aż 4, to nie będę musiała się martwić na mapce, gdzie są te kurde klucze, nie? Więc fajnie. Oj, ale dobrze, że tu nie ma chociaż fioletowej lawy. A, i piszcie, czy chcecie taki odcinek jak na przykład robię parkour. Czy coś w tym stylu, że no, czy chcecie zobaczyć, jak robię parkoury, czy coś w tym stylu. Bo ja mam chyba 3 parkoury zrobione własne? Chyba tak. No to piszcie, czy chcecie nie obejrzeć moje parkoury. Znaczy, chętnie mogę też nagrać, jak je zrobiłam, tylko czy no jak robimy po prostu parkour. Normalnie robić parkour, co nie? Jak... Albo... No, piszcie tak. Właśnie, też mi się to przypominało właśnie teraz, więc okej. O. Tu? Wiem, ja jestem dużo nierozrozumiała, więc nie wiem, czy teraz <laughs> nawet jak mówię, coś rozumiecie, co ja mówię, ale dobra.
Jak tak, no to piszcie, że rozumiecie, co ja mówię. Jak nie, no to piszcie, że nie rozumiecie, co ja mówię, bo ja jestem naprawdę dużo niezrozumiała, bo ja gadam szybko i czasami plepsnę, plepsie, coś tam, że nie zrozumiecie mnie, więc jak nie zrozumiecie mnie, no to przewincie filmik i od nowa przesłuchajcie. <laughs> Dobra, przechodzimy sobie ten parkour. Oj, myszka. Oj, oj, oj. Dobra. Okej. Lubię takie zwisające. O, i meta. Zaraz. Mi się wydaje, że były tylko 3 bramy. Czy były 4? Dobra, sama obejrzę ten odcinek i zobaczę. Dobra, więc ten... O, nie przechodziłam go. Myślałam, że go przechodziłam. Ja nie wiem, <laughs> co napisać, że... Sorry, że słyszycie moje przyciski, ale... I skopiujemy sobie to, w razie czego jak na coś. Kopiuj, ok, skopiowane i wysyłam. Napisałam pozdrawiam z odcinka i serduszko. No, więc myślę, że wam się ten odcinek podobał, bo moim zdaniem był ok, bo się dużo gadałam, całkiem dużo. A, i wbiłam 42 <laughs> level, jej. Na Blockstar tu możecie... Oj, myszka, tu możecie zobaczyć. No, więc jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę koniecznie, dzwoneczkujcie, żeby być na bieżąco, komentujcie różne oczywiście te komentarze, co wam mówiłam, żebyście napisali, bo już nie pamiętam, co ja nawet mówiłam, coś tam o niku, coś tam, coś tam. Jak nie pamiętacie też, no to przewincie film i no zobaczcie jeszcze raz i no komentarze byle jakie, to co mówiłam, więc i dajcie jeszcze subskrypcję, więc do zobaczenia, już 20 minut trwa, dobra, do widzenia w kolejnym odcinku, jej! A i jeszcze dzisiaj może być jeszcze jakiś odcinek, ale nie jestem pewna, więc byćcie przygotowani. Tak może pod wieczór nagram, ale zobaczę. Jak chcecie dzisiaj odcinek, to piszcie chcemy i piszcie z czego. Czy z MSP, czy z Blockstar, czy z Robloxa. Bo z Robloxa chyba ani jednego odcinka nie mam, co nie? Czy, znaczy, bo z Mini Movies to dzisiaj na pewno nie wstawię odcinka, bo wstawiłam wczoraj jeden odcinek, nowa seria Wilczki, ale jeszcze nawet nie zaczęłam robić drugiej części, więc...
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, pa! Więc Wilczek dzisiaj nie wstawi odcinka innym razem, bo wiecie, jak to jest. Ja nie umiem szybko robić animacji, bo czasami mi się nie chce robić tego, bo no po prostu mi się nie chce. Więc do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!